Przedszkole językowe. Czego można oczekiwać od przedszkola językowego?
Przede wszystkim tego samego, co od każdego zwykłego przedszkola, czyli dobrej zabawy, umiejętności rozwiązywania swoich sporów z rówieśnikami, nabywania różnych umiejętności interpersonalnych, dzielenia się, wypożyczania sobie zabawek, wspólnej zabawy z kimś drugim. Dopiero w drugiej kolejności można się spodziewać, że nabędzie ono pewne umiejętności językowe, co nie znaczy, że będzie mówiło płynnie w języku obcym. Będzie się posługiwało słowami, będzie chętniej sięgało do nauki języka w czasie przyszłym, czyli w szkole.
Kiedy warto posłać dziecko do przedszkola językowego?
Przedszkole językowe oferuje dziecku nie tylko umiejętność posługiwania się językiem obcym i uczenia się go od najwcześniejszego okresu, ale także poznania kultury i obyczajów kraju, którego języka się uczy. Przedszkola językowe mogą być dobrym rozwiązaniem dla dzieci z rodzin dwujęzycznych i takich, które ładnie i prawidłowo posługują się językiem polskim. Troszkę trudniej, kiedy dziecko nie opanowało właściwej wymowy, fonologii, gramatyki języka polskiego, ponieważ wtedy przedszkole językowe utrudnia mu radzenie sobie z zadaniami stawianymi przez szkołę.